Cześć. <clears throat> Dzisiaj postanowiłam, że nagram jeszcze jeden film. I tak. Chciałabym się zwrócić w nim do osób, które przygotowują się do tego, żeby zacząć dializy. W tej chwili jest, nie wiedzieć czemu. Może ktoś, kto jest bardziej zorientowany, to wie dlaczego, ale są takie fale, kiedy więcej osób nagle trafia na dializy. I chyba jesień jest, jesień i zima to są takie w ogóle wzmożone momenty. Cały czas dostaję wiadomości od Was z pytaniami, jak to będzie, czy to boli, jak sobie poradzić z tym, jak, jak, jak się nie bać. Ja powiem Wam tak. Tak naprawdę ja bym mogła tutaj mówić do Was godzinami, nagrać tysiąc filmów i tłumaczyć Wam, jak, jak bardzo bym tylko chciała. Wczoraj wrzuciłam, jak spora większość z Was wie, film, na którym pokazałam moją przetokę, która została na Waszych oczach nakłuta do dializy. Nie bolało mnie to w ogóle, ale powiem Wam szczerze, gdybym spojrzała na to z boku, nie wiedząc, czym to pachnie, nie będąc na swoim miejscu, to pewnie pomyślałabym, ała, ja tak nie chcę. Mm-mm. Czemu ja ten film w ogóle zrobiłam? No po to, żeby Wam pokazać yy, tak w czasie rzeczywistym, ile to trwa. Bo nie mogę yy, powiedzieć czegokolwiek, yy, co by Was uspokoiło i wy byście tam poszli, a tam, ja oglądałam na kanale na YouTubie, yy, to w ogóle będzie nic. Nie, ja wiem, że Was nie uspokoję. Yy, mogę Wam tylko dodać otuchy i powiedzieć, że naprawdę dacie radę, bo yy, to są rzeczy, które rzeczywiście wyglądają na takie bardzo, bardzo ciężkie do przeżycia, ale tydzień, dwa i zaczniecie się z tym oswajać, a po dwóch miesiącach wszystko sobie już tak ustawicie, że naprawdę będzie lepiej i pomyślicie sobie, a no niepotrzebnie się aż tak stresowałem, stresowałam. I yy, możecie szukać informacji, yy, co ze sobą wziąć. Ja już robiłam na ten temat film, ale nadal pojawiają się pytania typu, jak wytrzymać bez toalety cztery godziny. Yy, po pierwsze, na początku to nie będzie od razu cztery godziny, tylko pewnie zaczniecie od trzech czy trzech i pół. Po drugie, macie prawo do tego, żeby na chwilę odpiąć Was od dializy i pomalutku pójść do toalety i wrócić. Ważne jest, żebyście przez ten czas, yy, znaczy żebyście dłużej niż pięć minut w tej toalecie nie byli. No to już jest raczej wystarczający moment, tak? Żeby pójść, yy, załatwić się i wrócić. Yy, to jest podyktowane tym, żeby nam układ nie wykrzepł, żeby dializa mogła dalej frunąć, jak wrócicie.
Co tutaj jeszcze powiedzieć? No, ym, nie wykorzystujemy też tego faktu, żeby często nas odpinano. Ja Wam powiem, skorzystałam przez te trzy i pół roku trzy razy. Raz, bo naprawdę musiałam, a dwa razy, bo już nie wytrzymywałam, musiałam, ale to było na początku, tak? O, na początku mamy jeszcze diurezę, jest nam trudniej wytrzymać, to jest zupełnie zrozumiałe. No ale powiem Wam tak, da się. Tak naprawdę wię-, wię-, większość tego typu stresu wynika z tego, co mamy w głowie. Jeżeli my obsesyjnie będziemy myśleć, że jesteśmy uwiązani, to będziemy generować takie coś, że no, będziemy czuć takie parcie większe na ten pęcherz i będzie nam się bardziej chciało. A im bardziej zajmiemy się czymś, zajmiemy swoje myśli podczas tej dializy, czy to będzie rozmowa, czy to będzie oglądanie filmów, czy czytanie książki, rozwiązywanie krzyżówek. Jest dziewczyna, która robi świetne robótki, wrzucała to kiedyś w internecie, takie miśki, jakieś coś tam plecione. No bardzo, no talent ma. Też ostatnio pytałam Was o rozrywkę, o to, jakie macie hobby i co, co robicie w wolnym czasie. Ja nagrywam drugi podcast i fajna rzecz mnie spotkała, bo dostałam propozycję od Empiku, żeby pojawić się w aplikacji Empik Go, co oczywiście zrobiłam. No i tutaj na dializie co prawda tego nie nagram, ale mogę sobie robić różny research przez ten czas i się przygotowywać, więc też już jakieś kolejne zajęcie mi doszło. Możecie oglądać telewizję. Na stacjach dializ no, no najczęściej jest, jest telewizja, natomiast wiecie, ona jest tak jakby nie, że głos leci y, wprost na, na całe pomieszczenie, tylko jest, y, mamy takie słuchawki. Ale żeby podpiąć się do tego, y, często zwykła słuchawka nie starcza, bo nie sięgniemy po prostu, więc kupujemy sobie kabel taki, takie złącze, że wkładamy sobie tam jakby taki przedłużacz do słuchawek. To kosztuje około trzydzieści złotych. Mm, więc raz kupujemy i mamy tam. Tylko pamiętajcie, żeby to ze sobą z powrotem zabierać, bo tak jak inne rzeczy nie giną, tak to lubią sobie niektórzy przytulić, zwłaszcza ci, którzy tego nie mają. Czas szybciej leci, możecie powiedzieć, że tam bzdury lecą w tej telewizji, że jesteście zmęczeni telewizją czy co, ale czasami się, a to jakiś film trafi, albo coś, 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 coś fajnego. No i przede wszystkim bądźcie otwarci na siebie nawzajem, bo zawsze można sobie porozmawiać, pożartować. To wcale nie jest tak, jakby się wydawało, że osoby dializowane na dializach rozmawiają wyłącznie o chorobach. Powiem Wam, że nie. No jak nam się tam coś dzieje, to sobie podyskutujemy, ale ogólnie to poruszamy inne tematy i to jest fajne, bo nawzajem tak jakby, a przyszliśmy sobie poleżeć, odpocząć. No tak, takie podejście. No, z, jak, z jakim nastawieniem Wy tam pójdziecie, to też ma wpływ na to, jak się będziecie czuć. Bo jak będziecie sobie myśleć, że ojej, co za tragedia mnie spotkała, muszę leżeć przykuty do łóżka tyle czasu. No to będziecie się czuć jak przykuci do łóżka i skazani i to będzie dla Was taki wyrok naprawdę. A można spróbować podejść do tego właśnie tak, że no dobra, ugrało mi się jakieś cztery godziny wolnego, to co ja sobie przez ten czas porobię? I sobie to robić. Yy, martwicie się, że nie wytrzymacie, że, że to bez ruchu czy co. Ja bym chciała Was ostrzec przed taką rzeczą, jak trzymanie ręki sztywno, całkowicie sztywno. Yy, ja tak robiłam, bo yy, mam przetokę, jak wiecie, tutaj na przedramieniu i yy, nie mogę za bardzo zginać ręki. Natomiast to nie znaczy, że mam ją trzymać sztywno, a robiłam tak dłuższy czas i bardzo cierpiałam, bolało mnie po prostu. Yy, nauczyła mnie pielęgniarka Wiola, yy, że to po prostu mi tak złapała tą rękę, pokazała mi, yy, że tak mogę, tak mogę. Yy, jeżeli się boicie, to zapytajcie, pielęgniarki Wam doradzą, podpowiedzą, pokażą Wam, jak to robić, żeby yy, nie dopuszczać do tego, że drętwieje Wam ręka. Bo jak ręka Wam będzie drętwiała, to będziecie odczuwać ból i powiem Wam, że ten ból potrafił być nie do zniesienia. A to jest rzecz, którą można uniknąć. I ja bardzo żałuję, że mi tego ktoś kiedyś nie powiedział. Bo długo, długo cierpiałam w bólu. Nawet miałam czasami skracane dializy, bo już z tego bólu nie wytrzymywałam. Podawano mi ketonal. Myśleli lekarze, że coś się dzieje w tej ręce. No. Ale no, jeżeli ja tak zaczęłam myśleć, że jestem w tym bólu i schodzę, jestem odłączona i tylko w momencie, jak sobie tak rękę wezmę swobodnie, ten ból odchodził mi jak ręką odjął. No to wtedy doszłam do wniosku, że może to jest źle, że ja sobie podkładam tą taką poduszeczkę sztywną pod tą rękę i trzymam tą rękę tak sztywno. I rzeczywiście zaczęło się poprawiać. Druga sprawa, nie bójcie się tak bardzo tych igieł. One będą wyglądały, że one są, tak jak widzieliście na wczorajszym filmie, że one są takie grubsze niż te igły, którymi macie pobieraną krew. No i to może wyglądać, że to będzie większy ból, ale to jest tylko ból przebicia skóry i tego, co już tam w środku się czuje, znaczy tam w środku się dzieje, to już tak bardzo nie czujemy. Także naprawdę nie bójcie się tego, bo nie, nie, jak już trafiacie na dializy, to już dwieście razy mieliście pobieraną krew i co? I nic się nie stało, nie? To trwa parę sekund, nawet jeżeli zaboli, to trwa parę sekund i przechodzi i bardziej szczypie, Wam powiem, od tego środka dezynfekującego. To, to, to tak, to się z tym zgodzę, że to takie nieprzyjemne jest. Ale coś trwa parę sekund, a ratuje nam jednak życie, tak? Więc okej. Okay. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli spotkacie się z tym, że na początku macie igły, które są troszeczkę mniejsze, co jest całkiem normalne, będą lekarze, pielęgniarki będą mówić szesnastki, szesnastki.
Czy piętnastki. Piętnastki są mniejsze. To jest yy, ważna rzecz. Piętnastka jest mniejsza, szesnastka jest... Yy, nie, na odwrót. Szesnastka jest mniejsza, piętnastka jest większa. Yy, czternastek to się chyba nie stosuje albo bardzo rzadko. W każdym razie. Yy, ja kiedyś <laughs> prawie zemdlałam, jak usłyszałam, że mam mieć zmieniane igły na większe i nie, nie cholery, ja się nie zgadzam, a co? Czy ja mam złe wyniki? No to ja nie chcę, nie, nie, nie. I bardzo długo to nie, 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 a potem tak myślę, hmm, boli mnie ta ręka i boli, coś tu jest nie tak. I raz pielęgniarka y, pomyliła po prostu, niechcący mi dała nie ten zestaw igieł i ja tak myślę, kurde, coś mnie dzisiaj nie boli ta, ta ręka. I tak porozmawiałyśmy od słowa do słowa, że to wyszły te, te igły inne. I Wam powiem na następny raz, ym, była Karolina, yy, Karo, pozdrawiam, bardzo fajna yy, pielęgniarka, doświadczona, ona mnie nakłuwała pierwszy raz. I to też jest osoba z dużą wiedzą i z głową na karku, taka życiowo bardzo mądra i obrotna, więc jakby mam do niej zaufanie. I tak rozmawiałyśmy i ja mówię, słuchaj, no to jeżeli tak, to może wa- warto by było, żebym sobie zmieniła te igły na te większe, nie? No tak pomyślałyśmy o tym, że ten przepływ krwi może tam coś się ściska, czy co. I ona poszła, poprosiła moją panią doktor, pani doktor zdziwiona przyszła, jak to pacjent chce większe igły? No tak, no i super, jak ręką odjął. Także nie bójcie się, bo jeżeli można coś zwiększyć nasz komfort, no to się starają to robić. I ja też stawałam okoniem na początku na wiele rzeczy, ale to wszystko, wszystko wynikało ze strachu. I ja teraz Wam tutaj opowiadam, ale Wy będziecie mieli swoje własne spostrzeżenia, to jak Wy będziecie na to reagować, jak sobie będziecie z tym radzić. Ja Wam tylko mówię, że nie jest tak źle, damy radę. Naprawdę, zawsze Wam będę mówić, że damy radę, bo damy. Ja jeszcze nie mam takich y, dużych y, powikłań, y, natomiast jedno się już pojawiło i ono jest niestety y, od przetoki i zobaczymy, co z tym będzie. Muszę poczekać, aż pani kardiolog wyzdrowieje, bo ma kowida i będziemy decydować, co dalej. No dobra, pogadałam. Co na pierwszą dializę zabrać ze sobą? Coś wygodnego do ubrania. Wiadomo, jakieś kapcie na zmianę, bo to jest bardzo wygodna rzecz. Zresztą w butach nie powinniśmy chodzić, bo wnosimy nie wiadomo co na tą stację.
Coś do czytania. Ja noszę sobie w termokubku herbatę ciepłą, tylko oszukuję oczywiście swój mózg i wlewam sobie mniej niż on może wziąć, a potem sobie piję, piję, myślę, że wypiłam cały duży kubek, a wypiłam jakąś małą szklankę. Tak się oszukuję. Natomiast wy, jeżeli zaczynacie dializy, to jeszcze aż takiego reżimu z tą wodą rozumiem, że nie ma. Chociaż to też nie zawsze, bo zdarzają się osoby, które trafiają właśnie z powodu bezmoczu i y, mają od razu reżim sanitarny. Y, sanitarny. Matko, widzicie, ten koronawirus to już mi pada. Chodziło mi o reżim, jeżeli chodzi o wodę. Mm, tak, no i co jeszcze wziąć? Dobro, dobre nastawienie na, na, na dializę. Pamiętajcie, żeby mieć zawsze, jeżeli bierzecie ze sobą jakiś sprzęt, to na wszelki wypadek go naładowujcie w domu, bo musicie się na początku rozeznać, gdzie jest jakiś kontakt, do czego się możecie podłączyć, do czego wam nie pozwolą na przykład się podłączyć, bo będzie to się wiązało z tym, że na przykład pielęgniarka nie będzie miała dostępu od którejś strony, a musi mieć od trzech, z trzech stron dostęp do was, jeżeli chodzi o łóżko. I musimy się starać tak to robić, żeby nie utrudniać. Ja jakby mam nadzieję, że moje podłączenie nikomu nie przeszkadza, bo jest od tej, przepraszam, od tej strony i no tam nikt nie wchodzi. Także no. Wzi- warto wziąć ze sobą jakiś kocyk, czy poduszeczkę, czy to pod tą rękę, która na początku będzie wymagała jak, jakiejś opieki większej. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli będziecie odczuwać coś takiego jak straszne zimno i drętwienie palców w ręce, to jest tak zwane podkradanie krążenia krwi przez przetokę, która będzie w tym momencie podłączona i ta pompa będzie działała. I w momencie, jak się skończy ta dializa, to już to krążenie Wam wróci i już będzie ciepło. Ale y, warto sobie owinąć tą dłoń, tylko nie zakrywać y, tego miejsca wkłucia drenów, y, nie wiem, kocem, szalem, czy czym tam sobie pomyślicie. Jakieś maleństwo, ja to tak biorę, że koc, który mam na sobie, jestem nim przykryta, to jeszcze taki kawałek sobie zawijam tak o na rękę i wtedy jest mi prościej wytrzymać to zimno w dłoni. Aczkolwiek powiem Wam, że na początku dializ to było uciążliwsze i bardziej to odczuwałam. Natomiast teraz to już jest kwestia tego, jaka jest pogoda. Bo jeżeli nie jest zimno, to mi ta ręka nawet już nie robi się zimna. Tak jakby się organizm przyzwyczaił już do tego, do tych dializ. I z czasem tak będzie, że Wy też poczujecie się troszeczkę lepiej, pomimo że na początku będziecie mieć wrażenie, że czujecie się troszeczkę słabsi, bo dializa będzie Was troszeczkę osłabiała. A to też jest zupełnie naturalne i ym, Jak się nastawicie, że to tak troszeczkę może być, ja nie mówię o stanach, w których Wam się mocno kręci w głowie, czy się przewracacie, czy tracicie przytomność, bo, bo na przykład y, spadło Wam ciśnienie. To ja nie mówię o tak, ale tak ogólnie, nie? Możecie się czuć troszeczkę osłabieni i to jest zupełnie naturalne i wtedy spokojnie sobie powolutku wracamy do domu i znajdziecie swój sposób na regenerację, bo każdy ma swój. I też już kiedyś mówiłam Wam, że to nie jest tak, że każdy z nas będzie codziennie za każdą dializą na przykład reagował tak samo, regenerował się tak samo, bo czasami ja wrócę, ja jestem, bo po prostu idę do kuchni i gotuję obiad przez parę godzin, bo na przykład wymyślę coś, co potrzebuję, żebym była w tej kuchni długo. I, a to wiecie, jak to jest, nie? Przy okazji ja pozmywam, a to, a tamto, a trzy kotki mam, no to zawsze coś. I, i, i dam radę, a czasami wrócę i ja już od progu wyma- <laughs> wymagam pomocy typu podania mi czegoś do picia, zmierzenia ciśnienia, muszę się położyć czy coś i odpocząć. Teraz miałam zapalenie zatok, przez to w zeszłym tygodniu w weekend nie pojawiły się żadne filmy, bo nie chciałam siedzieć i marudzić do Was, że ojejku, jak mi źle, a naprawdę było mi źle, bo miałam straszne zawroty głowy, nie wiedziałam, że przy zatokach mogą być takie zawroty. Nie wiązałam tego w ogóle z zatokami. I też y, uczulam na to, żeby się nie leczyć ibuprom zatoki, ibuprofen taki, ibuprom siaki, sraki, przepraszam. Niesteroidowe leki przeciwzapalne, wszystkie, które są dostępne bez recepty, niszczą nerki, więc jak wy trafiacie na dializę i macie jeszcze jakieś szczątkowe części nerek, pamiętajcie, żeby to traktować tak, żeby nam wam jak najdłużej to jeszcze utrzymać. Bo to, to jest ważne, no maszyna jakąś część załatwia, żebyśmy mogli przeżyć, ale te nerki jeszcze mogą coś tam z nią powspółpracować i będzie lepiej, tak? Także to też jest ważne. Nie myślcie w ten sposób, że a ja już mam dializy, już te nerki są zniszczone, więc ja już nie muszę o nie dbać. Jeszcze nadal zachowujemy się w ten sposób i to też w przyszłości nam jakby zaowocuje, bo będziemy mieć ten zdrowy nawyk i ibuprom spadaj. W ogóle ibuprom, ja nie wiem, no jak y, miałam taką sytuację ostatnio w aptece, coś tam się pytałam o jakiś lek, chodziło mi y, nie dla mnie, tylko dla kogoś, natomiast na stawy i pytałam o jakiś przeciwbólowy, ale taki, żeby był bezpieczny, a pani mi zaproponowała coś, co, czego głównym składnikiem był ibuprofen i ja tak mówię, no ale to ibuprofen przecież y, uszkadza nerki. No tak, no to... Albo kiedyś też w innej aptece coś odbierałam, a miałam receptę ze stacji dializ i pani do mnie mówi, że coś tam, coś tam, bo ibuprom szkodzi na nerki. Ja mówię, teraz mi to pani mówi, a jak mi pani sprzedawała ibum w opcji sześćdziesiąt tabletek, bo większe opakowanko, to było spoko, tak? A czy też powiedziałam to tak z takim żartem, no bo przecież pani farmaceutka nie jest niczemu winna, że ja brałam coś przeciwbólowego i to, to ja brałam tego za dużo, tak? Sobie tam te nerki jeszcze dowaliłam.
Także tak, yy, zgubiłam się już, bo poleciałam tam w ten ibuprom. Pierwsza dializa. Bierzecie coś wygodnego, no wiecie. Jakby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to wiecie, że zawsze możecie napisać do mnie czy na grupie. No wiecie, jest nas prawie dwieście osób, z czego mniejsza część to są osoby, które zaczynają y, lub osoby towarzyszące. Y, cudowni jesteście, naprawdę, że tak Wam zależy, tak się pytacie, tak się próbujecie dokształcić i żeby wie-, mieć taką wiedzę, żeby stanowić wsparcie dla tych drugich osób. A sami też czasami widzę, że nie jesteście najzdrowsi i jest Wam ciężko. No u nas znajdujecie jakieś wsparcie i sami nas też, my też czerpiemy coś od Was, bo to jak widzimy, jak opisujecie Wasze historie, to Wam powiem, że no dla mnie na przykład jest to lekcja. Jest to lekcja tego, że czasami, kiedy ja mam taki moment i myślę sobie, że coś mi się nie chce i chcę sobie coś odpuścić, to przypominam sobie o Was, jak Wy macie ciężko, a i tak dajecie radę. I to mi dodaje taką siłę, taką mobilizację, że ja też y, powinnam coś, coś, coś więcej dać od siebie, coś więcej zrobić, no nie poddawać się, tak? Wy też się nie poddajcie. Na tych pierwszych dializach może być Wam ciężko, ale no zaplanujcie sobie tak, żeby później jak wrócicie, żeby nie, nie brać sobie jakichś ciężkich rzeczy do roboty czy co. A w ogóle jeżeli ktoś jeszcze y, pracuje, bo ma na tyle szczęścia i zazdroszczę strasznie, bo też bym już chciała, że może pracować na przykład fizycznie czy co, to pamiętajcie, że y, po dializie będziecie osłabieni, więc jak tak usta- ustawiacie sobie te pierwsze dializy, to, to może tak z takim przymrużeniem oka dla siebie, że, że, że zadbajcie o to. Wiem, że jest dziewczyna bardzo fajna, aktywna i serdecznie ją pozdrawiam, która ogląda i jest na pewno na naszej grupie, która chyba prosto po dializie jedzie do pracy i szacun ogromny. To na pewno Cię kosztuje bardzo dużo samodyscypliny, takiego samozaparcia i, i w ogóle no, podziwiam strasznie. I przesyłam Ci gorące uściski, bo jesteś wspaniała. Wszyscy jesteście wspaniali. Dobra, trzymajcie się ciepło i piszcie mi, jeżeli chcielibyście jeszcze jakiś temat, żebym poruszyła, bo teraz y, nie wiem, o czym mam w następnym filmie mówić. Myślałam, że może zrobię film o wodzie, to powiedzcie mi, czy chcecie, czy nie. Dobra, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i na innych, no i nie zapominajcie o humorze, bo to też jest ważne. Pa!